Siemano, siemano, ten z tej strony Tritek, a ze mną jest?
Alan Craft, siemanko.
I dzisiaj będziemy grać C B G A, znaczy Super Craft Brothers. Razem z Alanem. No to chodź, poszukam jakiejś mapy.
Tu widziałem, że jest jedna wolna, chodź.
Clockwork, chodź Clockwork. Szybko dobij.
Clockwork.
Szybko!
Gdzie jest Clockwork? What the fuck? Dobra, już.
Okej, jesteś.
Jaki charakter bierzesz? A Creepera biorę.
Ja, ja chickena. Ja tak jak zawsze biorę chickena. I mamy sojusz, okej?
No spoczko, spoczko.
Okay? Przepraszam za różne lagi albo szumy. A my mamy sojusz, okej. Uważaj! Kaktus! Ej, ej, bo mnie zwaliłeś!
Sorry. <laughs> Sorry, tak moje potki działają, sorki.
Dobra, minutę nagrywam.
Ej, chicken jest jak y, dla V I P ów? Czy nie? Nie, normalnie.
Nie, chicken jest za gemy. Spadł! Jaki niefart! Uważaj, tam za tobą jest ten. Czekaj, zdejmę go z jajka. O, dostał.
Och.
Nie! <coughs> Drugi raz spadłem przez lagi.
O kurde, a ja prawie spadłem drugi raz. A! Kurde, kurde.
Ale ja dwa razy spadłem. Przepraszam, że, yy, widzowie, że tak lamię strasznie i mam takie straszne lagi. I nie wiem, przez co mam takie lagi.
Piorun, piorun we mnie trafił, kurwa.
Wczoraj nie miałem takich lagów. Poczekajcie, muszę na... Dam sobie na krótką.
Piorun we, we mnie walnął, bo pojawił się obok mnie item. I lol.
Okej, dobra. Idziemy z lagami. Ja wiesz, że ja gram z lagami.
No ja też. Bo nie mam, bo nie mam Optifine'a. Sorry, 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 sorry.
Ała, ała!
Kurde, creeper, creeper!
To nie kliper, to jest kaktus.
Kak, lol.
Co?
<laughs> Nie, nic. To nie creeper, to jest kaktus. Kurde, dwa kaktusy. Nie, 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 nie.
Nie, umarłem.
Sam się, sam się.
Jeszcze jedną mapkę rozwalimy se. Znaczy walniemy. Dobra, trafiłem. Oni mają sojusz, jak coś, to mamy... W... O, ja mam miksturę siły. Teraz mam mniejsze lagi.
Ja mam, ja mam jajko. Witch Pokeball.
Okej, zabiłem e, pierwszego. <gasps> Drugi! I pomóż, bo drugi mnie tutaj nawala. Tam jest Hanna.
Poleciał, poleciał.
Tu, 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 tu. Zwaliłem go. Jest, zwaliłem. Jaki bot! O, spadł. Dobra. O Jezu, to ty.
T, N, T. Ła!
Spadłeś? Czy umarłeś? Ja spadłem.
Nie, nic. Nic się nie stało.
Ja mam, ostat...
Ła!
ja mam ostatnie H P. Teraz będę jej...
<laughs> Wybuchłem tego Hannach. Jest dobrze.
Czym? Aha, T N T.
T N T. Ostatnie życie. Muszę uważać.
Ja też mam ostatnie. Muszę tego... Jest! Trafiłem! Jest! Bo ja mam takie fajne jajka, które y, rzucam i wybuchają. Nie wiem, dlaczego mam takie lagi, przepraszam was. Oj, to ty, sorry.
<laughs> Jak to zabrzmiało, lol.
Ja tu utknąłem! To ja sobie wejdę. I gdzie oni są? Oni sojusz mają jak coś.
Nie, jeden zginął, jakby co. Ode mnie
A, jeden zginął.
przez T N T moje.
To dawaj, ej, dawaj, mamy po jednym H P i dawaj, jedziemy na tamtego gościa.
Nie może nikt z nas zginąć, pamiętaj.
O Jezu, umarłem. Znaczy spadłem, ale nie tak do przestrzeń. Okej, jestem na górze, widzę tego gościa i walę go jajkami. On mnie bije! On chce mnie bić! On mnie bije! Może pomożesz?
Lecisz, lecisz, facet, lecisz!
Poleciał.
Okej.
Dobra, nie żyje.
Szybko regen-, regeneracja, regeneracja, szybko regenerować mi się, bo siedem H P.
Dobra, teraz mamy większe szanse. Idzie do nas, idzie do nas, pomóż! Idzie do mnie!
Kurde, kurde, do mnie też!
Do mnie poszedł. Spadł. Ale nie tak całkiem.
Kurde!
Zabiję go! Dzięki! Zabiłeś mnie!
Nie, to kaktus.
Aha.
Kurde, zabije też mnie. Nie miałem czasu nawet.
Jaki haker? Dwa double kill ma. No czemu nie mogę... Ej, nie mogę kliknąć odrodzenie. To ja wyjdę. Menu główne. Eee, przepraszam, do, drogi widzowie, za lagi i a przerywam, bo muszę Optifine'a ściągnąć, to więc wracam za chwilę. <clears throat> Witamy z powrotem. Gramy jeszcze z Alanem jedną mapę, więc wbijamy Lost Temple. Jezu, ja chcę hara, ja chcę tu. Mojego chickenka. Ale mam lagi. Będę musiał to ogarnąć. Jak gadam z kimś, to mam lagi.
Ej, ty kupiłeś, ty kupiłeś, ty kupiłeś chickena za gemy?
Tak, za pięćdziesiąt gemów.
Mhm, okej.
A ty za... A ile masz gemów?
Ja mam jednego gema, bo dawno nie grałem na serwerze i wyszło jeden sześć, to mi skasowało gemy.
Aha, bo jak wyszło jeden sześć, to mi w ogóle nie wykasowało gemów. Czemu ja mam lagi?
Nie, nie, ja też nie, też mam lagi, bo nie mam Optifine'a.
Fajny lag.
Lagi masz jak Optifine'a masz. O, Steama wyłączyłem i teraz mam lekki i już trochę się odmieniły lagi. Bing, bong, bong, bang, bang.
Aha, ja, ja dlatego mam lagi, bo mam włączonego neta. Dobra, teraz powinno mi lepiej.
Ej, bo zaraz będę musiał kończyć odcinek. O dobra, zaczynamy, no nareszcie.
dziesięć sekund, no. Ja wziąłem kaktusa, ty, ty wziąłeś chickena, nie wiem. Zombie może wezmę szybko, lub szkielet, już nie.
Tu jest y, ten Blaze dobry na mapę tutaj. Kurde, sprint mi się buguje. Jakbym miał lepszego kompa, to by mi się lepiej szło nagrywanie. Ale jak widać, że nie mam dobrego kompa.
Gdzie ty jesteś? Widzę, że się, słyszę, że się lejesz.
O, jaki no-lag! Teraz mam takiego no-laga. Nie, spadłem prawie. Ten creeper do mnie strzela.
Biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
Zabiłem creepera, dobra. Teraz mam no-laga. O, cześć.
Siema. Ty, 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 ty. Chodź.
Teraz to ja mogę cisnąć, bo nie mam lagów. Znaczy lekkie la mam, ale się na pewno lepsze niż tamte. Lepsze lagi. Lol.
X D. Przy tych lagach czuję się, jakbym miał starego kompa X P. Hehe.
A ja przy tych lagach czuję się, jakbym miał e, starożytnego kompa. O Jezu, myszka się mi się zbugowała. Gdzie ten głupi creeper? O, jest creeper! W tu...
Kurde.
Bub.
Dupę. Bum, dobra. Wziął mi prawie pół H P. Kurde, prawie mnie zabiłeś.
Ała. Dobra, ten Pegin B Basher ma dwa H P. Więc
Creeper nie jest dobry. Ja go wziąłem, żeby pomagać Chickenowi, a żeby to nie.
Creeper jest nawet dobry. <clears throat> Bo ma miksturki.
Trzeba go ogarnąć.
No.
Umieć wybuchać to T N T. Bo to nie jest takie łatwe, żeby celnąć tym T N T, bo się człowiek może odsunąć, a ja strzeliłem, a ja strzeliłem czterema T N T jednego gościa.
<clears throat> Widzisz go? Bo ja widzę a, ciebie ty.
Dobrze, że tu, dobrze, że tu H P nie bierze, jak uwaga, uwaga.
Sam się pod, sam się zabije. Ała, trafił we mnie. Dobra, zabiję go i lo, lost. To czekaj, zaraz się nawalamy.
<laughs> Po pięć H P. LOL!
No i teraz mamy równe prawie szanse. Czekaj. Yy, ile masz H P? Full?
<laughs>
Czekaj, bo mi się musi wygenerować.
Trzy.
Mi, mi się musi wygenerować.
Poczekaj, jak to?
Dobra, trzy.
Poczekaj, poczekaj. No, trzy.
Trzy, dwa, jeden.
O ty kurwa.
Kaktus jest dobry. Ha, zabiłem cię, je! Yeah! Mamy po cztery H P.
Ty też.
O, teraz się z, jajka, z jajkami zabiję. Pięć jajek na ciebie wystarczy.
Kurde, sam, sam zginę. <laughs> Bo mi lagło.
<laughs> Aj.
Bo mi lagło i nie doskoczyłem. Dobra, spadnij ty też, bo żeby było porówno.
Spadłeś? No, spadłem. Nie. Nie. O to chodzi.
Lagło mi. Ciup Minecraft mi się włączył.
O, wygrałem.
Hehe. LOL! Tak laguje, że mi się Minecraft.
Wygrałem. Dobra, ja kończę filmik. Na razie. Cześć. Nie subskrybujcie, komentujcie, ale nie hejtujcie. Się wami żegna Bartek i...
Alan.
No na razie. Cześć.